W niej uczestniczyć, to właściwie, jak to w tej formacji często mówią, słudzy obcych interesów, że godzą się na podległość, że tak naprawdę nie są patriotami. I dlatego chcę Państwu przeczytać z dokumentu. Cytuję. Żądania nasze są, ażeby Rzeczpospolita udzielną, samowładną, niepodległą, w granicach całą została, bo od wieków nikomu podległą i czyją własnością, dziedzictwem nie była. Żądamy wolności narodowi naszemu przyzwoitej, bo w niej przodkowie nasi od wieków żyli, bośmy się w niej porodzili i umierać chcemy. I pod koniec, bracia nasi, wołamy do was, wznosimy ręce nasze do was za tą wspólną ojczyznę, która ginie. Wiecie, skąd pochodzi ten cytat? Napisano to trzysta, dwieście trzydzieści cztery lata temu w Petersburgu. Pochodzi to z aktu zawiązania Konfederacji Targowickiej. Jaka z tego lekcja? Ano taka, że nie każdy, kto najwięcej mówi o patriotyzmie, rzeczywiście ojczyźnie dobrze służy. Powiedzą dziś przedstawiciele dzisiejszej opozycji, ale to nie do nas, przecież my jesteśmy podejrzliwi wobec Putina, wobec Rosji, a Targowica przecież oddała Polskę w pacht Katarzynie. Nie o to chodzi. Putin nie potrzebuje, żebyście kochali jego czy Rosję. Putinowi wystarczy, że jesteście antyzachodni.
Słyszycie? Czyli Targowica mówiła jeden do jednego, co obecnie mówi cały PiS i Kaczyński. Mówią, że są Polakami, chcą silnej Polski. I pisali gdzie? W Moskwie. A PiS gdzie pisał? W Izraelu i też w Moskwie i w Budapeszcie. PiS, pamiętajcie, to są agenci Putina. Będą wam wmawiać o patriotyzmie, że są dla was jak najlepiej, a potem jak Targowica oddadzą wszystko w ręce Putina, tak jak PiS wszystko oddał w ręce Orbana, re, prawego, prawej ręki Putina. I tak jak PiS nas wyprowadzi z Unii Europejskiej, żebyśmy byli znowu Rosjanami. PiS, kula w łeb, pamiętajcie, to są zdrajcy.